I to potem były takie różne. To takie ogólne, najbardziej ciekawy śpiewnik.
A to bez nut jest, tak?
Bez, bez nut, bez nut. Niestety większość śpiewników nie posiada nut. No ale jak człowiek troszkę związany ze śpiewaniem, to troszkę da sobie rady.
Tak stare śpiewniki przeglądaliśmy z panem Franciszkiem Kłodą, niegdyś członkiem wielu zespołów regionalnych krzewiących folklor Śląska Cieszyńskiego, a obecnie zbieraczem starych śpiewników. Ma ich w swojej kolekcji tysiąc dwieście osiemdziesiąt. Rozmawiałem z nim tuż przed spotkaniem, jakie odbyło się w siedzibie Cieszyńskiego Ośrodka Kultury w Domu Narodowym.
Moja pasja zaczęła się może dosyć od przykrego zjawiska, które było wypadek drogowy w Cieszynie, no i potem długie L cztery, a przedtem w młodości tańczyłem, śpiewałem w różnych zespołach i po prostu ciągle mi po głowie, jak na tym L cztery byłem, chodziły te różne nutki, różne pieśniczki, różne tańce. No i zacząłem zbierać. Miałem kilkanaście śpiewników. Zacząłem zbierać coraz więcej w różnych rejonach, gdzieśmy kiedyś tańczyli, śpiewali i po prostu różnych zespołów, w księgarniach, gdzieś w Katowicach, w Bielsku, w Cieszynie, na Złotym Kłosie, Zebrzydowicach, bo tam już jestem piętnasty raz, ostatnio byłem. No i wszędzie to tylko można było, to zbierałem te śpiewniki, wymieniałem i pisałem również do twórców różnych śpiewników oraz do wydawnictw. Bardzo przyjemnie trzeba stwierdzić, że można było uzyskać wiele wspaniałych śpiewników. W zamian za to na przykład na Złotym Kłosie ja dawałem im cieszyńskie, podwójne jak miałem, potrójne, a z kolei zespoły z różnych rejonów Śląska dawali mi śpiewniki i tańce ich rejonów. Także wtedy się coraz więcej nazbierało. No i z P Z K O również w Cieszynie. Też tam miałem nawet teczkę taką, gdzie mi tam odkładali te śpiewniki. No i również w Cieszynie kiedyś miałem takie spotkanie, jakaś impreza była na Usiu i był tam profesor Adolf Dygacz. I on po prostu, ja się go pytałem, czy można jego śpiewniki uzyskać. Pytał się mnie, czy ja jestem zainteresowany. Oczywiście zbieram śpiewniki, bo to jest takie moje hobby. Na tym L cztery jak byłem, to zacząłem już wtedy już masowo zbierać. No i aż zdziwiłem się, uzyskałem od niego wszystkie prawie śpiewniki. I to dosyć tanio. Za to nas w innych również rejonach Gdzie byłem na, na Zaolziu, w wszystkich tych sklepach, antykwariatach, szczególnie tu wszystkich antykwariatach, nie tylko na Zaolziu, ale tutaj u nas w Cieszynie, w Katowicach, w Bielsku. Także tam było wiele starych dzieł, o różne pieśniczki regionalne. No ja się troszeczkę znałem na tym i zacząłem zbierać. No i tak się nazbierało tego przez czterdzieści lat zbierania, tysiąc dwieście na stan dzisiejszy osiemdziesiąt sztuk.
Czy wciąż kolekcja się rozwi- rozwija? Czy, czy wciąż ma pan nadzieję, że znajdzie jakiś ciekawy, nowy śpiewnik?
No, coraz trudniej, bo wiele, niestety, wiele śpiewniczków zostało zniszczonych, spalonych. Jak mówiłem kiedyś, jednym co śmiecie tam wozili, do kubła wrzucane były śmie- śpiewniki. No ja chciałem ich uratować, te stare dzieła naszych twórców, szczególnie ziemi cieszyńskiej i po naszej stronie, i po stronie Zaolzia, żeby po prostu nie zapomnieć o tych twórcach, którzy wspaniale tworzyli na naszej ziemi cieszyńskiej. Także to jest bardzo ważne.
Czy w pana śpiewnikach można znaleźć jakieś pieśni, które, które są już, nie są już śpiewane, które warto byłoby przywrócić życiu?
No, były takie śpiewniczki różne, że zespołom różnym dawałem takie stare śpiewniki i dzięki tym śpiewnikom, na przykład zespół z Kaczyc Nadolzianie uzyskał pierwsze miejsce w śpiewactwie tam. Także trzeba było zbierać i po prostu obdarowywałem te zespoły, albo w zamian wymienialiśmy sobie również różne tego śpiewniki i tańce, bo tańce też znam wszystkie cieszyńskie. No i po prostu rósł ten magazyn mój w domu, coraz większy był, śpiewników przybywało, no i wymiana była wspaniała, bo zespoły naprawdę podchodziły do tego bardzo pozytywnie i wiele śpiewników i wiele uratowano przed zniszczeniem, bo ludzie mi nawet tu w Cieszynie na rynku podeszła do mnie pani, czy chce pan taki śpiewnik wojacki, bo panu kiedyś w głosie czytałem o panu, że pan wystawę zrobił w Pogwizdowie śpiewników. No, oczywiście, ile pan... Nie, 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 niech pan to bierze tego. No i tu w Domu Narodowym kiedyś przyniosła mi jedna pani worek takich śpiewów, śpiewników. Nie wiedziałem w pierwszej chwili, o co chodzi. Ona mówi, mój dziadek przed wojną zakopał w stodole, bo Niemcy szli, cały worek, był muzykiem, cały worek śpiewników. No i teraz parę lat temu tę stodołę rozbierali i śpiewniki znalazła i wiedziała, że tu ktoś zbiera w Cieszyńskim i na targach staroci również tu jestem często. I tu przyniosła tu do korytarza, pytając się o mnie, czy Jestem tutaj akurat tego. Tam zawołali mnie, przyszedłem, co pani tam? No śpiewniki stare, które leżały w stodole i mam już przed, od przedwojny, ale będą zniszczone, bo śmierdzi to wszystko. Strasznie było zapakowane w takim wielkim worku. No i ja do domu to zabrałem, do autobusu. Ludzie patrzyli tak na mnie troszeczkę z bokiem, co ja tu tam wiozłem ciekawego, a śmierdzącego troszeczkę. I do domu zawiozłem, do garażu dałem i powoli rozbierałem ten worek. Uratowałem z tego sto pięćdziesiąt śpiewników, których nie było w żadnym śpiewniku wydanym. I to były stare, przedwojenne śpiewki, śpiewniki, wszystko ludowe. No coś wspaniałego. Chciałem się dowiedzieć, skąd ta pani jest i w jakim będę ewentualnie jej mógł podziękować, w jaki sposób. Ona nie, nie, nie potrzebuje nic i zwiała mi. Ale z, tak z rozmowy wynikało, że chyba za Olzia była gdzieś. Kto to był, nie wiem po dziś dzień. Niestety tej pani nie odnalazłem. No i także zostały te śpiewniczki, które uratowałem. I mam ich tutaj nawet niektóre tam. No, cudowne śpiewki dawnych lat z rejonu cieszyńskiego przede wszystkim. No i nie tylko, z rejonu śląskiego też. No, było wiele dzieł, które były zniszczone, a niepotrzebnie, bo można było tutaj na targi staroci przynieść. Ja tu już na targi staroci od początku przychodzę i od początku zbieram stare pieśniczki ludowe i tak dalej. I zbieram, najpierw cieszyńskie zbierałem, śląskie, potem z całej Polski. I tego się już tak nagromadziło, aż tysiąc dwieście osiemdziesiąt według stanu na dzień dzisiejszy.
Kiedy pan otwiera sobie ko- kolejny śpiewnik, śpiewa pan do tych nutek?
Śpiewam też w domu, bo cały czas mam nie tylko śpiewniki, ale mam całą masę płyt winylowych czarnych, około dwieście. Mam całą masę kaset, też kilkaset. Mam całą masę płyt w ogóle wideo, które są tam różne zespoły, różne tego tańce. Nawet mam taki jeden zespół, to było na Złotym Kłosie, taki był śpiewnik, a czy płyta taka była, pieśni weselne na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku na Śląsku. No coś cudownego. I takich śpiewników, takich pieśniczek, takich płyt mam straszną masę w domu. I się tym bawię. To jest moja największa zabawa, mój raj. Po prostu mój raj.
No i też takie stare pieśniczki. Tu później, y, tu z cieszyńskiego rejonu polski śpiewnik wydany w Cieszynie nakładem Edwarda Fiedzingera. Tutaj polski śpiewnik, ciekawe śpiewy i patriotyczne, i kulturalne, historyczne. Tu dalszy śpiewnik taki kieszonkowy, żeby to, o, śpiewnik kieszonkowy, najulubieńsze piosenki, aryje, dumki, krakowiaki, kujawiaki, no i marsze. I tu Cieszyn wydał też. No i po prostu potem tutaj tego śpiewnik tutaj wydany też polski, to jest tego wydane tutaj w Katowicach, też takie z piosenki dawnych lat. No a tutaj potem Echa Śląskie to wydano w trzydziestym piątym roku najpierw, a potem reprint w dalszych latach, już, już po wojnie, także Echa Śląskie. Takie.